Piszczę.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Jaśkiewicz, jestem dietetykiem klinicznym i dzisiaj mam przyjemność poprowadzić warsztaty edukacyjne kulinarne Wiem co jem, wiosenna odnowa. Dzisiaj tutaj z paniami przygotowujemy, jak widzicie Państwo, zdrowe koktajle. Będą soki owocowo-warzywne, koktajle na bazie kefiru. Będziemy również robić pasty warzywne. Pasty będą na bazie ciecierzycy oraz papryki, a druga pasta na bazie fasolki, białej fasolki oraz suszonych pomidorków.
Dajcie talerzyk jeden. Dajcie jeden talerzyk.
Będzie smacznie, zdrowo i kolorowo, więc serdecznie zapraszamy do degustacji.
Jeden talerzyk bardzo bym prosiła.
A poza tym, jeżeli chodzi o wartości odżywcze, no to zależy nam, aby jak najwięcej dostarczyć witamin i minerałów dla naszego organizmu po zimie, ponieważ po zimie jesteśmy bardzo wyjałowieni, więc to jest najlepsza okazja, żeby się porządnie odżywić. Więc serdecznie zapraszamy i proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje i jak będzie pysznie.
I do degustacji.
Zapraszamy do degustacji.
Dziewczyny pracują mocno, to teraz będzie jedzenie, picie.
Tak, tu jest szpinak. Czyli będzie koktajl Shreka, będzie bomba witaminowa. I tutaj ja sobie spróbuję przestawić, żeby też pokazać.
Możesz, możesz.
O właśnie. To jest to, co będziemy robić. Bomba witaminowa na bazie właśnie buraków, pomarańczy, marchewki, jabłka, oleju, siemienia lnianego, mielonego oraz kolejny koktajl, który będziemy wykonywać, koktajl Shreka na bazie jabłka, gruszki i kiwi, garści szpinaku. Mamy tutaj dzisiaj kefirek, banan oraz babkę płesznik, która pomaga w perystaltyce jelit, żeby nie było zaparć i żeby dobrze się wypróżniać. I tutaj następny koktajl pełen antyoksydantów na bazie właśnie jagód, borówek. Jeżeli mamy nietolerancje pokarmowe, na przykład na laktozę, to wykorzystujemy tutaj mleko owsiane lub migdałowe, które mamy ze sobą i dodajemy, żeby też tu ładnie wszystko się trawiło, otręby pszenne oraz siemię lniane.
Jeszcze coś jest? Dawaj. Tak wrócił powrotem do mnie.
Później będziemy właśnie robić, i tutaj właśnie jest ten humus z pieczonej papryki, o którym już wspomniałam, więc będzie przepysznie. Robimy to na bazie pieczonej już papryczki, oliwa, puszka z ciecierzycy i tutaj dodajemy sobie przyprawy, w tym pastę tahini, która jest pastą z sezamu, prawda? Który jest głównym źródłem kwasów omega-3. Oczywiście ząbeczek czosneczku, który jest super antybiotykiem naturalnym. I tutaj, żeby sobie poprawić smak, no to sobie dodajemy soku z cytryny.
Czy już wszystko było podane?
A drugą pastę, którą dla Państwa przygotowałam, to jest pasta z białej fasoli z suszonymi pomidorami i tymiankiem. No i to jak sama nazwa wskazuje, czyli biała fasola, którą będziemy używać, suszone pomidory, które będą odsączone i oczywiście szereg pysznych tutaj przypraw, między innymi tymianek, który mamy ze sobą, a także płatki chili i papryka słodka.
Czy to jeszcze ma? Też takie małe?
Więc no już się nie mogę doczekać, jak tutaj kobietki będą przygotowywać te pasty. <laughs>
Na razie to my Jesteśmy w amoku krojenia warzyw.
No dobrze, nie trzeba tak mocno kroić tych warzyw, bo będziemy je w sokowirówce przeciskać, tak?
A no właśnie.
Ale to pójdzie do...
Więc jak już mamy gotowe na mniejsze kawałeczki, to możemy już powolutku wrzucać.
Tylko teraz tak, które